Silksong to głośna premiera, która będzie miała miejsce już za kilka dni. Po świetnym Hollow Knightie ludzie mają wielkie oczekiwania. Atmosferę podgrzewa również fakt, że fani musieli czekać na tą kontynuację aż siedem lat. Ja sam myślałem, że nie dożyję tej kontynuacji albo okaże się ona wielkim eksperymentem społecznym. No ale mamy to. Niedługo w nasze ręce wpadnie świetna Metroidvania. W tym materiale przytoczę fakty i moje przemyślenia, które z pewnością zainteresują każdego fana i być może przekonają osoby jeszcze nieprzekonane, że tę grę naprawdę warto śledzić. To, co mnie najbardziej fascynuje i zachęca do szukania newsów o Silksongu, jest sposób powstawania. siedem lat to sporo czasu. Gdybym nie wiedział, że mówimy tutaj o grze od studia Team Cherry, to stwierdziłbym, że ta gra przechodzi przez deweloperskie piekło i będzie zwykłym niewypałem, jakich wiele. Jak jednak podają twórcy, jest całkowicie na odwrót. Mamy tutaj do czynienia z deweloperskim rajem. Jeśli wierzyć ich słowom, przesunięcie premiery na czas bliżej nieokreślony nie było spowodowane problemami, ale prawdziwą pasją. Deadline się zbliżał, a oni mieli coraz więcej pomysłów, które bardzo chcieli zaimplementować w grze. I ja kupuję tą narrację. Ich zespół dalej składa się z trzech ludzi, a według Bloomberga łącznie sprzedali do tej pory piętnaście milionów kopii Hollow Knighta. Są więc obrzydliwie bogaci i nie ma mowy o jakiejkolwiek presji finansowej. Jedyne, co ich potencjalnie może uwierać, to wysokie oczekiwania od graczy oraz ich własne ambicje. To jest właśnie powód, dlaczego Silksong jest tak ciekawym studium przypadku. Na palcach jednej ręki mogę wyliczyć gry indie, które mogły powstawać aż tak długo. Jest to między innymi wszystkim dobrze znany Cuphead, który powstawał siedem lat i gorszy, ale wciąż zaskakujący oprawą graficzną Owlboy. Powstawał on dziewięć lat. Jest jeszcze Fez i Stardew Valley, ale są to przykłady okupione ogromnym stresem i presją. Patrząc na poczynienia Team Cherry, widać, że jest to świadome działanie, żeby pozostać małym zespołem. Postanowili dalej działać na małą skalę, a nadmiarowe pieniądze wykorzystać, żeby osiągnąć pełną wolność twórczą. Ale to jest tylko tło, kontekst, a teraz omówimy sobie treść. Co tak właściwie już wiem o Silksongu? Dostaliśmy do tej pory trailer i gameplay, więc całkiem sporo możemy z tego wywnioskować. Gra będzie oczywiście znacznie większa od Hollow Knighta. Nie mówimy tutaj tylko o rozmiarze mapy, ale również bossach. Zapowiedziano, że będzie ich aż czterdziestu. Może się wydawać, że w porównaniu do czterdziestu siedmiu z poprzedniej części jest to niewiele, ale trzeba wziąć pod uwagę, że ta liczba jest lekko przekłamana. Siedmiu z nich to duchy, które są bardzo prostackimi przeciwnikami, a poza tym warto też odjąć dodatkowych dwunastu, którzy są jedynie silniejszymi wariantami wcześniej spotkanych już bossów. W związku z tym Silksong wygrywa czterdzieści do dwudziestu ośmiu, a mówimy jedynie o sytuacji na premierę. Już teraz zapowiedziano, że planowane są dodatki, które jeszcze bardziej rozszerzą zawartość gry. W samym rdzeniu Hollow Knighta była eksploracja i wygląda na to, że w tej kwestii nic się nie zmieni. Zwyczajnie nie ma powodu, żeby grzebać w czymś, co już teraz działa perfekcyjnie. Jednak totalnej zmianie uległa mobilność postaci. W porównaniu do pustego rycerza, Hornet jest prawdziwym bolidem Formuły jeden. Potrafi sprintować, a wyskok w takiej sytuacji zamienia się w prawdziwy wystrzał. Poza tym potrafi przyciągać się do obiektów i przeciwników. Posiada również dasha, ale ten wydaje się bardziej zachowywać pęd postaci i sprawia, że zaczyna ona opadać jeszcze w jego trakcie. Jest to ogromna zmiana w porównaniu do lekko sztywnego i bardziej przewidywalnego Hollow Knighta. I bardzo dobrze, widać, że gra będzie trudniejsza, co potwierdzają twórcy, oraz całkowicie inna pod względem odczuć płynących z poruszania się.
Bardzo mi się to podoba, bo świadczy o tym, że Silksong nie jest jedynie rozwinięciem poprzedniej formuły, ale również stara się stworzyć własną tożsamość. Mam nadzieję, że ten aspekt uda się bardzo dobrze i każdy fan będzie mógł wybrać, które podejście bardziej mu odpowiada, a pewnie się trafią i takie świry, które będą grali w te gry naprzemiennie. Poziom trudności zwiększy się również przez zmiany w systemie leczenia. Teraz będzie on kosztować więcej, bo zużyje cały zasób włóczki, który zdobywamy poprzez zadawanie obrażeń. Żeby to wynagrodzić, będziemy odnawiać sobie trzy punkty zdrowia naraz. Jest jednak pewien haczyk. Jeśli proces leczenia zostanie przerwany, to my poniesiemy koszty, ale nie odzyskamy żadnego zdrowia. Koniec więc z bezmyślnym stawaniu w kącie i leczeniu się w trakcie walki z bossem. Szczególnie, że tak samo jak Hornet stali się oni o wiele szybsi. Z innych drobnych zmian, jakie zostały wprowadzone, jest dodanie dziennika zadań. Widać, że w tej grze będzie o wiele więcej pobocznych rzeczy do roboty i będą one odpowiednio zorganizowane. Do tej pory widzieliśmy, że misje dzielą się na kategorie takie jak łowy, zbieranie i podróż. Jestem bardzo ciekaw, jaką różnorodność dostaniemy w ramach każdego z tych typów aktywności. Poza tym dodano nową walutę, która będzie służyć do tworzenia przedmiotów zużywalnych. Tak, będziemy mogli tworzyć sobie ostrza do rzucania oraz pułapki do rozstawiania. Szczerze mówiąc, jest to dodatkowy element gry, który mnie ni grzeje, ni ziębi, no ale zobaczymy, jak się sprawdzi. Może się miło zaskoczę. Jeśli chodzi natomiast o fabułkę, to akcja gry będzie się dziać w całkowicie innym królestwie. Nie oznacza to jednak, że wątki z Hollow Knighta nie będą dalej rozwijane. Z pewnością oddalimy się od tematu pustki, chociaż już teraz widać, że jej obecność w świecie dalej jest. Skupimy się natomiast na frakcji, która jest bliższa Hornet, a mianowicie na tkaczach. No bo z czym innym miałaby się zbratać nasza bohaterka, wojująca igłą i włóczką, jak nie z rasą w pełni skupioną na tkaniu sieci. Są oni dość tajemniczy i z poprzedniej części wiemy o nich jedynie tyle, że przybyli z południa królestwa Hallownest, z miejsca o nazwie Mroczne Gniazdo. Z nieznanych powodów opuścili oni krainę jeszcze przed wielkim upadkiem. Można więc domniemywać, że mają dobry wgląd w to, co się dzieje w świecie gry. Szczególnie, że ich nici nie mają znaczenia jedynie dosłownego, ale również duchowe. W związku z tym możemy spodziewać się motywu przeznaczenia oraz łączenia się dusz poprzez sieć. I to wszystko, co chciałem wam przedstawić na temat Silksonga. W skrócie, szykuje się wielka, wspaniała premiera, która będzie godnym następcą Hollow Knighta, ale jednocześnie będzie posiadać własną tożsamość. Jeśli macie ochotę na więcej treści o tej tematyce, polecam moją niedawną analizę Hollow Knighta. Dzielę się tam kilkoma ciekawymi spostrzeżeniami, a na końcu opowiadam, jak moim zdaniem powinien wyglądać Silksong, biorąc pod uwagę doświadczenia z pierwszej części. A wy co myślicie? Dajcie znać w komentarzach, co najbardziej jara was w Silksongu. Czy ograliście poprzednią część, a może to będzie wasze pierwsze doświadczenie w mrocznym świecie rysowanych owadów. Trzymajcie się, cześć!